Serdecznie. Tutaj drugi odcinek z Clash Royale. Jest dzisiaj ze mną znowu Asy Games.
Tak, tak, znowu!
I jeszcze mój drugi kolega, Szymon, który tutaj gra na telefonie.
Przepraszam, Tymon!
Tak, przezywamy go tak, ale dzisiaj na odcinku będziemy wbijali drugą arenę.
No to może zaczniemy od openingu. Mini.
Nie, bo najpierw chcę wbić tą drugą arenę.
O, no tak, żeby były postacie. To ja pierwszy mogę, okej?
To zagraj grę. Potem jak coś trafię, to może zagraj.
To gramy. Goblin Stadium i zaczynamy hakerzy.
No i zaczynamy grę. Zaczniesz coś?
Zaczniemy domkiem i damy chyba jeszcze Knighta.
Tutaj chatą. I daj chyba Knighta. Jeszcze nie.
Mamy tu goblinka.
Okej.
No, słabo nam to wyszło. Kurde, no. Ma jeszcze te miniony. I Prince'a.
Prince'a to może...
Oj. Prince, ale idą gobliny. Więc nie jest tak źle. A, no tak.
Beznadziejnie, nie. Kurczaki.
No, ale to nic.
No to
Wszystko dobrze. Gramy dalej. Mecz się jeszcze nie skończył. Do ostatniej minuty się gra. Dał. Ale dobra, nie przejmujemy się jego kartami, tylko moimi.
dał je.
Dobra. Niestety tamtą grę przegraliśmy.
Ale zaczynamy.
Mieliśmy małe błędy techniczne.
Dobrze, no to zaczęliśmy drugą grę.
I teraz Michał, ok?
No i stawiamy Gianta i chatę goblinów. Mogłeś chatę postawić tu, żeby Giant mógł bić.
No.
Ale niestety mają oni
Ale to nic. Nie mają jeszcze naszej wieży.
naszego przeciwnika. Wieży nie mają.
No ale Gianta mają. Niestety. O tutaj Szymon. Mega Knight.
Tutaj Szymon. O nie, chyba.
Oj, ale ja dość dobrze zaatakuję. Zaczekajcie chwilę. Jedziemy dalej, wbiliśmy drugą arenę.
Tak, wbiliśmy.
Patrzcie, co tu się dzieje. Ta skrzynka.
Dostaliśmy taką skrzynkę i jeszcze za free.
No i jeszcze to. I jeszcze Claim Reward, więc zaczynamy od openingu.
To może od Claim Rewarda zrobimy.
Tak, jedziemy, Michał, ale ja się szykuję na ten opening.
No, będzie ciekawie. No to claim.
I czy będzie nowa postać?
Gemy? Jest!
Jest!
Szkieletonki były! I Goblin Hat.
Super! Może teraz od małych skrzyneczek.
Może... Czekaj. Teraz ja coś otworzę, okej?
Aj. Okej, dawaj teraz ty.
Otwórzmy tę, dwie skrzynki. Otworzę?
I niestety nie ma archery.
Nie, Arrow i jeszcze ja. Trzy, o może coś?
I miniony. Super Goblins, ale niestety Hog Rider.
Aj, i Hog Rider. Do Hog Ridera...
Teraz może zaczniemy od tej darmowej Magical Chest, proszę państwa.
Tak.
Siódemka! Będzie nowa postać.
Siódemka będzie. Bomber! Moja ulubiona postać!
Bomber! Jeszcze coś czuję, że będzie jeszcze jakaś postać.
Super! Goblin. O jest!
Valkyria!
Walkiria! Trzy nowe postacie!
I Baby Dragon!
Do Baby Dragona!
Ale przypominam, że jeszcze...
Super!
A, myślałam, że jeszcze raz możemy.
Dobrze.
Jeszcze ta za gemy. Dawaj, naciskaj.
Tak.
Ósemka!
Ósemka! Będzie coś może!
Prince! Prince!
Szkieletki. To.
Valkyria! Knight!
Knight.
Hog Rider!
Hog Rider. Baby Dragon i... Szkieleciki!
Skeleton Army! One są bardzo dobre.
Skeleton Army! No to czterech, no.
Proszę państwa.
Czekaj, ulepszmy. Czekaj, jeszcze ja ulepszę.
Ulepszmy te postacie.
Ulepsz sobie nowe postacie.
My jeszcze Baby Dragona. Uhoho!
Ło, naprawdę sporo nowych postaci.
Jak nam poszło!
Ja ci polecam włożyć oczywiście...
Nowych postaci. Oczywiście moją ulubioną postać wsadzę na pewno.
Okej, na pewno tam wkładaj bombera.
Tylko najpierw ulepszę Bomberka.
Oczywiście, bomber.
Super postać Bomber. Szkieleciki.
Dziękujemy bardzo za 3 subskrypcje.
Wszystko. Proszę was, zasubskrybujcie mój Antka kanał.
Tak, jeszcze raz przypominamy.
My zaraz jeszcze zagramy jedną gierkę nowym składzikiem. Dobrze, Antek?
Tak, już mogę?
Czekaj, jeszcze jedna postać. O!
Jeszcze miniony.
Nie. Ale ulepszyłem parę postaci nowych.
Teraz najlepiej... Teraz Michał zagra pierwszy raz na drugiej arence.
Na drugiej ręce, no nieźle. No to wbijmy Bombera, dajmy.
Dajmy bombera na początek.
Szkieleton Armii.
O tak, i może Hog Ridera.
Hog Ridera.
Super.
Tu o jeden szkielet.
Dobra, tym się nie przejmuj, bo ojojoj, bombera cię rozwalił.
Ojeju. Ojej.
Może dać kogoś na górę, czyli Baby Dragona też?
Szkoda trochę.
Chociaż Pekka, mini Pekka tu nie zrobi, no bo nie będzie strzelała na górę.
Nie, dajmy P.
No więc... Ale może trochę tam obije tej naszej wieży.
A. To dajmy
I dawaj dobrze.
gobliny.
Zaczekajcie.
No, puszczaj już, puść.
Mamy już, tak?
Już gramy. Jedną już wbiliśmy.
Dajemy Walkirię.
Walkiria tutaj robi duże działanie.
Hog Ridera, tak?
Cieszę się z tych postaci.
Walkiria jest bardzo dobra.
No.
Ojojoj, mini Pekka też może nam tu zaszkodzić.
Mini Pekka tutaj daje coś.
Ale chyba nie będzie za dużego.
Ale dajmy baryłkę.
Kurde, trzeba dać kogoś na obronę. Jakiegoś bombera albo kogoś bliższego.
Bombera daj. Najlepiej.
No bo nam tutaj mocno atakują.
Bomber będzie dobry.
Ale nie, bo bomber nie zaatakuje chyba.
Ajajaj.
No tak, ja tak jak myślałam, nie zaatakuje. A może damy szkieletony na tą muszkieterkę, no bo chyba smoczek nam tu nic nie zrobi.
Tak, smoka już pokonaliśmy.
Atakujemy, kurde, dał nam to.
Ojeju, zniszczyli nam tym fireballem.
No i słabo, słabo.
Teraz dajmy może Walkirię.
Zaczekajmy. Okej, Walkirię damy też.
Ale z tym może gościem.
Tak, spokojnie, z Giantem.
Z Giancikiem.
Ja mam już wszystko obliczone. I teraz dajemy Walkirię na obronę na Gianta. Kurde, dał nam tego, więc Walkiria pójdzie chyba na niego. No, tak jak myślałem. Damy mini Pekę, no kurde, teraz. Więc nie wiem, czy słyszeliście jego siostrę, ale no dobra.
No tak, niestety moja siostra hałasuje czasami, ale powiedziałem jej przed chwilą, żeby się uciszyła, ale...
Dajemy tutaj. No. O, teraz bombera, może bomber się spisze.
Bomber, dawaj bomberek. Tak, pęknie.
Hog Rider, Hog Rider, super.
Hog Rider.
Brawo, bomber wreszcie coś robi.
Puhu.
Baby Dragona, żeby wiedział, że...
Ojeju, Baby Dragon musi powstrzymać ich. Ma...
Dobra, damy jemu Goblin Barrel, powinniśmy mieć drugą tą szkielety.
Szkielety rozwalają mi pięknie.
Jest, mamy drugą, pięknie. Teraz,
Dajmy Walkirię. Walkirię dajmy.
okej.
Jeszcze dajmy bombera. Okej, gramy szybko teraz na czas.
Dawaj bombi!
Jeszcze teraz Hog Rider biegnij.
Bomber.
Dobra, powinniśmy już wygrać, no bo on tylko jedną nam rozwalił. Nie zdąży i mamy wina!
Jest winek!
I tym się chyba kończymy nasz odcinek.
Kolejna gra. Dziś zakończymy odcinek. W następnym odcineczku jeszcze O!
Mega opening.
Na następnym odcinku może otworzymy jakąś fajną, jeszcze jakieś fajne postacie, skrzynki.
Super. No, naprawdę.
Zbieram coś i będzie spoko.
I teraz próbujemy na witchkę. Co? Celujemy w witchkę, próbujemy dropić witchkę. No dobra, my się z wami żegnamy, no i pa!
Pa. Do widzenia.